Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kopać ziemniaczki. Jedziemy po nowemu, nie jak w tym skansenie. <laughs> Jeszcze wiadomo, ludzie kombajnami kopią, ale tyle co my mamy, 10 arów czy 15, no to wiadomo, nie będziemy brać i kombajnu na tyle tego kupować. No dobra. No to mówi, bo się może pchać, wypije kawę i przyjdzie, ale to już my wykopiem. Na pewno. A was jak tam sadzicie ziemniaczki, też zaczynacie kopać? Czasami zapomnę powiedzieć, którym to jest, to wam później powiem, jaka data, żebyście wiedzieli. U nas dzisiaj sąsiedzi będą też kukurydzę chlastać. Powoli. Wuja jest z ciocią, to pomogą też. To nas więcej, to szybciej. Teraz, później będziemy jeszcze nad wieczorem, czy po obiedzie, zobaczymy, jak to będzie. No dobra, widzimy się za chwilę. Zobaczymy, jak będzie kopać. No i zaczynamy kopać. O, ziemniaczki, jak widzicie, nie są złe. Ładne. Nie zapycha się. Może trochę, no. No dobra, nie tam to. Zatrzymał się. Cofa. Ja cia nie. Teraz się nie zapycha, bo się zapychało wcześniej. Ale wam powiem, zielsko musiałem przerwać, bo wiadomo jak jest. Czasami zapnie się, zapycha się, to teraz lepiej idzie.
Mieli kosiarkę ściągnąć.
Nie jo. No to mieliśmy kosiarkę, bo nie? Jak to? Trochę tego to pójdzie. Później, bo jak się zapcha za dużo, to nie da rady. Mam nadzieję, że mnie słychać. Bo ciągnik głośno, kopaczka. U nas susza, nie pada, a u was pewnie tak samo.
No i kopiemy dwa na razie reliny, bo nie pasuje. I zostaną później dwie chyba. Tu dwa, tu dwa i wykopane będzie. No i po wykopkach, ale kartofle ładne, wam powiem, że w tym roku nie jest źle. Ale wam powiem, upał już się zaczyna robić. Zobaczę, czy się nie zapchało. Się zapchało. Widzimy się za chwilę. No i pojeżdżamy. Tata ma pełno i sypiemy na dwukółkę. Jak widzicie, tak to się u nas odbywa. Potem z dwukółki zwalamy, tam Rusek stoi. Czeka do dalszego kopania. No, co roku Rusek i 60. Bo po co odpinać? Przepinać. Dobra, chyba. Bo za daleko nie było. Dobra, widzimy się przy zbieraniu. Za chwilę. Tak właśnie zbieramy ziemniaczki. Jedną ręką to ciężko, ale mówię wam, coś nagram. W czwórkę zbieramy. Na dwukółkę, na tył. No się chyba zmieścić, jak nie to do przodu. I tak to właśnie wygląda. Jedną ręką to wiecie, ciężko. No jedziemy, dwa rządki żeśmy zebrali. Dwukółka prawie pełna. Jak widzicie, jedziemy zwalić i przed wieczorem będziemy dalej zbierać. Mówię, nagram wam, co z kopania jeszcze nie było. Tam ze zbierania mało, bo nagrywam, bo wiecie, trzeba jedną ręką to ciężko. A tak to dwoma, no to o, kartofel duży został, a może niedobry. Jeszcze dwa rządki i będzie zebrane. Dobra, widzimy się przy zwalaniu. No i zwalamy tutaj do garażu, gdzie ciągnik, raz tata, raz ja, już dużo tutaj nie zostało. No i potem wybierać za jakiś czas się będzie, przebierać i tak dalej, i tak dalej, jak to z kartoflami. Robota. Potem do rejki. U was też tak gotuje, bo u nas to masakra. Tak grzeje, że nie można wytrzymać. Też taka susza. Koło 30, przeszło 30. Bo u nas to ciężko wytrzymać. Dobrze, że z rana zaczęliśmy, bo teraz to grzeje potem przed wieczorem i No i kopiemy ostatnie dwa rządki tam. Dziadek mówił, że jeszcze dwa i jedna chyba rędzina bodajże. No ale to zobaczymy. U nas grzeje do samego wieczora, jest 16 godzina, a daje jak nie wiem co. Widzicie, jak sucho, aż się kotłuje. W zębach aż piach czuć. Mówię wam, pokażę, tyle ziemniaczków żeśmy ukopali. Bo ja już nic przy zwalaniu nie pokazywałem. Bo to wujek był, a to tata. I wiecie, na szybko, szybko. I zwaliliśmy. Mamy z głowy. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Z sadzenia też był. Zamykamy i idziemy do domu na kolację. Mam nadzieję, że... Nie wiem, czy mówiłem, że jest dzisiaj 4, czy nie, września. Czy nie, mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się już w dalszych odcinkach. A co dalej, to zobaczymy. Pa, pa, do zobaczenia.